Beat tak szybki, jakbym jechał w peletonie. Peter Sagan wjechał tu na mikrofonie, zamknięty w tym lupie jak Gustaw Husak. Na szczęście to ja łapę, jestem duszem kucia.
Dowalona stopa jak u Tarantino. Stać mi na to, ale nie walę w kino, bo nie chcę skończyć jak Michał Wallace, więc jedyne co usłyszysz, to szepty pod nosem. Do tej muzy masz skakać jak Van Halen, holenderski styl, mordo Van Basten. Strzelam dużo goli, na szczęście żaden złoty nie biorę towaru za 5 złotych. Wielka piątka, większa tygrysica, ma pożera w boż, mijaj modliszka, styl oriental, ale brakuje sekretnego składnika do tej potrawy. Wchodzę na boisko, kosie mam dobry, bez żadnego problemu mijaj są obrońcy, pompka i nie dorzucam, żartowałem, trafiona trójka. Na ulicy jest bójka, już się zjawiam stylem Shaolin, przeciwników poskładam jednym ruchem, dokładnie tak jak zapłodniłem swoją córkę. Ej, rządzę na tym bicie jak w House of Cards, House of Pain, Jump Around, jesteśmy tacy sami, trzy białasy, rzucamy rymami, a w rękawy same asy. Yo, yo, yo. Jak już będę chciał skończyć ze sobą, to jak Sakura wskoczę pod pociąg. Pamiętaj, młody, nigdy nie jest za późno, cofam. Jest już za późno. Bra.
Pa, pa, pa. Ej, ja.